Siemano, siemano, witam was w nowym filmie. I co, może być troszkę inny dźwięk, bo mam już ten nowy kask w końcu. Trochę się z nim bawiłem przez ostatnie dni, żeby to wszystko działało prawidłowo i żeby dźwięk był, miejmy nadzieję, ok. No i postarałem się też, żeby był dźwięk z głośników, z interkomu, także zobaczymy, czy to będzie działać. Miejmy nadzieję, że tak. No na razie jeżdżę sam, ale być może później pojadę albo z dziewczyną, albo ewentualnie pojadę z kumplami. Więc zobaczymy, wtedy też może coś ponagrywamy i się okaże, co to będzie. No póki co różnice ja czuję takie, że mam w tym kasku w porównaniu do poprzedniego o wiele większą szybkę, <laughs> więc to jest duża różnica. No i blenda też się niżej trochę zsuwa, czy tam wysuwa w zasadzie. No i co? Będziemy sobie dzisiaj tak jeździli po Bielsku troszkę i testowali ten kask, jak on tam się będzie zachowywał przy jakichś szumach, przy jakimś takim, przy jakiejś szybszej jeździe delikatnie. No i zobaczymy, co z tego będzie. Także wszystko się okaże. Ten jaką ma hulajnogę, amortyzatory. Fajna, fajna, takie to można pośmigać. No i teraz jest test taki o, z otwartą szybką. Szybka otwarta, o, jeszcze sobie blendę zsunę i można śmigać, prawda? Ten kask, który mam, to jest kask też szczękowy, więc jego można w górę sobie wrzucić. Teraz oczywiście szybka zamknięta, co było pewnie słychać. Można sobie wrzucić ten kask do góry, Boże, no tak, szczękę do góry i jeździć, ale wtedy wy nie będziecie nic widzieć, bo kamera będzie wysoko umiejscowiona, no to są pewnego rodzaju, że tak powiem, problemy. Ale nie będę jeździł jakoś super często z tą szybką, głównie po mieście. Aha, tu asfalt jakiś jest chyba nowy. Tu będą coś robić, jakieś na środku dziury, dziury i doliny. Nie wiem, co oni tu robią w sumie. Może to będą poszerzać tą ulicę, albo cholera wie. O, tutaj jakie rozjazdy, na w lewo, w prawo, a ten pas jest dalej jeden tutaj wyłączony. A, bo tam dalej jeszcze coś robią. O, widzicie, czyli takie tu bajery są. Za mną nic nie jedzie, tam gdzieś daleko są, więc mogę sobie tak troszkę wolno jechać. Czyli tutaj coś jakieś będą... A, to jeszcze tutaj się ciągnie aż, aha, czyli praktycznie aż do Bielmaru. No tego to nie wiedziałem, myślałem, że tam do tego skrzyżowania wcześniej. A to aż tutaj. No ciekawostka. No i tu się już kończy z tego, co widzimy. No spoko, ciekawe kiedy to zakończą te roboty i co tutaj tak de facto będzie. Tu też w ogóle po prawej remontują, bo tam kiedyś były korty tenisowe. Tutaj ten park jest też w tamtym roku chyba oddany do użytku też po jakimś tam remoncie, rewitalizacji. Możemy się tam przejechać, zobaczymy sobie, jak to wygląda. W ogóle troszkę tutaj się pozmieniało, jakby ktoś nie był w Bielsku jakiś czas, to tutaj fajne zmiany zaszły. W tym parku tutaj ładnie to wygląda. O, teraz są takie jakieś alejki fajne zrobione, ale i tak powiem wam szczerze, że kurde, mogli tutaj coś więcej zagospodarować. No tu będzie to fajnie wyglądało, jak się to rozrośnie trochę, tam taki bluszcz był.
Więc spoczy. Nikogo nie ma na przejściu. O, no i tutaj tak no ładnie to jest zrobione, powiem wam szczerze. Dobra, moi drodzy, ja sobie już potestowałem. No nie zajęło to długo, bo tam z 15... Boże, co ja gadam, 15. No może 15 sekund. <laughs> No bo bardzo szybka akcja. Chodzi mi tylko o to, żebym po prostu wiedział, jak głośno jest w tych słuchawkach, czy ewentualnie trzeba coś z tym mikrofonem poprawić, czy nie. Zaraz sobie też to zjadę pod Castoramę i zobaczę, przetestuję, jak to słychać, jak mnie słychać, jak słychać ten dźwięk. No dzisiaj, tak jak mówię, taki dzień troszkę testowy, można by powiedzieć, żeby nie powiedzieć, że w całości testowy. O tutaj w ogóle, tego jeszcze pewnie nie wszyscy wiedzą, będzie się budował Retail Park. Tu kiedyś było Tesco, dawne Tesco i taki pasaż handlowy, a teraz tu będzie największy Retail Park. Kurde, nie wiem, czy na Śląsku, czy na Podbeskidziu. Ciężko powiedzieć, ale inwestycja tutaj jest też na grubości. Jak widzicie, jakieś pełno, kurde, kruszywa przeróżnego, z tego wyburzają tam w cholerę, to budują coś. Czy ja tam mogę wjechać? Of course, że mogę. <laughs> Już tu się wdupcymy, zobaczymy, co tutaj jest ciekawego. No patrzcie, no trochę tutaj tego jest, tego sprzętu. Ciekawe, jak to będzie wyglądać. A tam już są bramy, już tam nie można wjechać. Widziałem jakieś wizualizacje tego, jak to ma być, ale no tak nie szczególnie tam jest wszystko. No tutaj jest budowa, cały ten tablica informacyjna. A może tam już nie będę wjeżdżał, bo tam nic za wiele nie zobaczymy. Ale powiem wam, że wygląda to ciekawie. Ja lubię w ogóle patrzeć, jak powstają takie budowle na nowo. Bo wiecie, tam wszystko widać, kurde, ile tych kabli jest, ile tego wszystkiego tam leci na taką budowę, jak to wszystko, jakie to wszystko może koszty generować, nie? O, jakie ja tu, że to kwiatki takie zostawili na zewnątrz? Nie boją się, że im to ktoś zadupcy? No patrzcie, Castorama zamknięta, no bo dzisiaj wiadomo jest niehandlowy dzień, że tak powiem. A tu meble na zewnątrz. Patrzcie, kwiatki na zewnątrz, jacuzza na zewnątrz. Ale ja myślałem, że oni to chowają chociażby za te tutaj, za to ogrodzonko. No tu patrzcie, normalnie kwiatki na zewnątrz są, ale jajco. Do tego, że tego się nie spodziewałem. No powiem wam, zdzikłem teraz. Dobra. Chyba że tam jakiś ochroniarz siedzi i tego pilnuje, ale wątpię, żeby tam się im opłacało ochroniarze wynajmować na cały dzień, żeby im pilnował kwiatków. <laughs> Dobra. Chwila przerwy, ja sobie robię testy tutaj, sprawdzam co i jak to wszystko wygląda. I za chwilkę się odpalamy. Może szybko sobie przejedziemy przez obwodnicę. Zobaczymy, jak tam będzie ta kamerka zbierała i nagrywała. I mikrofony wszelkiego rodzaju. Ale może pojedziemy sobie w stronę Cieszyna i tam na Jaworzno, tamtędy, może będzie fajnie.
Tutaj już sobie ciśniemy troszkę. Szum się zaczyna, ale powiem wam, że szum no jest nieporównywalny. Nieporównywalny jest ten szum w porównaniu z tym poprzednim kaskiem, który miałem. Tam jak było już no taka prędkość powiedzmy w okolicy nieco powyżej tej miastowej, no to już było ciężko, a tutaj jeszcze w miarę fajnie to słychać. O, trochę mam za nisko teraz ten kask widzę. Po zakręcie, jak się patrzeć, muszę do góry zadzierać głowę. No i wyjazd na obwodnicę. No, powiem wam, że mi szumi w kasku dość mocno. No i nie zrobiłem międzygazu takiego fajnego, jak chciałem. Policja z przyczepką, pierwszy raz coś takiego widzę. W sensie z pustą, bo zazwyczaj jak policja taka jedzie z taką przyczepką, no nie, w sumie takiej to jeszcze nie widziałem, żeby policja jechała z taką przyczepką, bo zazwyczaj jak jeżdżą tutaj, no to łódki mają na przykład, jadą tam nad jeziora, no to wtedy mają przyczepkę, ale to zazwyczaj ją ciągną nie busem, tylko tym takim pick-upem. A tu policja sobie śmiga zwykłym busem. Gdzie oni jadą? Śledzimy ich. To jest challenge na dzisiaj. Śledzimy policję. To flagi amerykańska, polska. A tutaj też niedaleko jest w ogóle sklep motocyklowy, to pewnie wszyscy motocykliści znają. Olek Motocykle on się nazywa, bodajże, jak dobrze pamiętam. To jest chyba największy sklep motocyklowy tutaj w okolicy. Ale za niedługo w ogóle widziałem, że RR Moto się otwiera w Katowicach i to będzie chyba największy na Śląsku sklep motocyklowy. Więc zdecydowanie będzie trzeba to obczaić. I patrzcie, normalnie żółte tablice oni mają, co to się tutaj dzieje? No ale jazz, przecież to jak oni to... Patrzcie jak jaja, ty. O co tu chodzi? Chyba że to już nie policja, nie no, policja przecież koguty ma. Tam no, co prawda P literkę ma zasłoniętą. Ale ty, ale ciekawa akcja. Popatrzcie się. Policja na żółtych blachach? Cóż oni to tu robią? Jeszcze bez kierunkowskazu. No zajebiście, zajebiście to robicie. Chyba że to nie jest policja, no to chyba nie będzie policja. To nie może być policja przecież, bo mają te P. Z każdej strony mieli literkę P pozasłanianą, ale mieli przecież normalnie koguty. Jakie jaja, o co tu chodzi, to ja nie wiem. Co to się stanęło? Patrzcie no, stoją tam przed tą bramą.
Jeszcze na żółtych blachach taka policja, przecież to niemożliwe, żeby to miało aż tyle lat. Chyba że może. No powiem wam, że ciekawa sytuacja.
Janosik BC.
Janosik się odezwał. Trzeba było wam to wyciąć, bo nie będziemy im sponsorować reklam. Przejadę, przejadę. <laughs> Panie, co pan się spieszysz? <laughs> Idź na spokojnie, chłopie. To taka nieuczęszczana droga, więc się nie dziwię, że pan sobie tam stanął, coś tam grzebie. Tutaj powiem wam, na tym skrzyżowaniu to było tyle wypadków, że ja pierdykam. Tutaj ktoś w końcu zrobił światła. Tu kiedyś świateł nie było, to ludzie tak tutaj, wiecie, no z góry cisnęli, z dołu cisnęli, z dołu tam jeszcze jako tako widać, ale tam z lewej strony to nich cholery. No i tam trzeba było się sprężać, żeby przejechać i no dużo tam wypadków było. Ja tu pamiętam, bo jak byłem mały, to na giełdę tędy jeździliśmy często. No to powiem wam szczerze, że ten przejazd tutaj to kurde, później też na prawko tu jeździłem, na kategorię się też uczyłem na motocykle właśnie tędy. No to tutaj był taki przejazd trochę lipny, no ale na szczęście zrobili tutaj te światła i jest git. O, tu jaki robot, co to się tutaj... Tu jakiś rosyjski packaging. Co tu jakieś opakowania robią, czy co? Nie wiem nawet, kurde, patrzcie, mieszka się tu tyle lat w tym, a się nie wie, co tu się dzieje w ogóle. Ale to właśnie fajne jest w moto, że no jakby, no autem bym tu w życiu nie pojechał, tak z dupy sobie, a pojadę z autem na przejażdżkę, nie? Tam na autem sobie ktoś śmiga, <laughs> jakieś dziecko. Tu jakie fajne zrobili te szmery, bajeri. Powiem wam, że autem bym tu w życiu tak sobie nie przyjechał, o tak for fun. No wiadomo, na giełdę czy coś, no to można by było jechać, ale tak, żeby sobie pojechać na moto w życiu. Tu jest amfiteatr w Jaworzu, jakieś występy sobie są. Gdzie ten na tym motorze tam zjechał? Cóż on to kurde wymyślił? Co za gościu? O, tutaj coś się też będzie budowało, jakieś kurde wymysły, czy tu się to od tej chałupy się wybudowało i tutaj coś robią? Ja pierdykam, ale pola ma chłop. A tutaj cmentarz. Fajnie, sobie zrobili dom z widokiem na cmentarz. Nice. O, tu się ktoś wysadza, tu jakieś będą występy strażaków chyba, bo to chyba pan strażak idzie, czy jakiś tam inny z mundurów. I tu są fajne, powiem wam szczerze, miejsca do spacerowania. Jest to wszystko tak zacienione. Można sobie tutaj przyjść na spacerek. Też gdzieniegdzie tutaj co jakiś czas są restauracje rozlokowane, jakieś piekarnie. Troszkę mało tu jest moim zdaniem kawiarni różnych, ale zakładam, że z tego tytułu, żeby się to nie utrzymało po prostu. Tak mi się wydaje przynajmniej, bo nie ma chyba aż tak dużego ruchu tutaj, żeby się to utrzymywało. Chociaż nie wiem, może się mylę.
O, ile ludzi na boisku, patrzcie, co się dzieje. Tu w siatę grają panowie, tu w kosza sobie grają, ale no to powiem wam, że się dzieje. Trochę się tu dzieje, nie powiem, że nie. Dobra, lecimy dalej tutaj. Tutaj prawo, tutaj lewo. Coś mi tutaj przygrało, jakąś music. Tu jaki bluszcz na chałupie, spoko. O, tutaj też fajny fryzjer se zrobił tam dookoła. Alejki, zatoczki jakieś. Ciekawie to wygląda, nie powiem, że nie. Wycieczka zbliżać się będzie ku końcowi. Jeszcze przejedziemy sobie przez centrum Bielska. A może dzisiaj jeszcze sobie zajadę na festiwal słodkości do Szczyrku. <laughs> Może tak, może tak, może to będzie. <laughs> Chłop prawie wypadł, co to się stało? <laughs> Widzieliście to? No ale jajco. Co on to zrobił? <laughs> Tam mi dziewczynka pokazywała, żebym przekazował, przekazowałem <laughs> lekko i chłop spadł z krawężnika. Nie wiem, czy on się na mnie wkurzył, że przygazowałem, czy o co chodzi, ale chyba chłop był po 5 harnasiach. Ale jajca, normalnie ludzie to są fenomeny nieraz. Ale tu widzę, że co drugi jest po 5 harnasiach z rana. <laughs> A jest 11, 12, więc bardzo możliwe, że tak to wygląda tutaj. Okolice alkoholickie. <laughs> O, Star Kebab and Pizza. Tutaj nie wiedziałem, że w ogóle coś takiego istnieje. Chyba jakaś nowość. Paliwo 6,72 tutaj jest. Ja pierniczę. Ceny majsakryczne, jednym słowem. O, żabka też ładna tutaj wygląda, to sobie fajnie. Tu w ogóle jest normalnie pełno, pełno, pełno takich o, właśnie z samochodem jakichś częściowych rzeczy, jakichś komisów, jakichś takich tych. Nie wiem, czemu tu jest takie zagłębie tego. Tu w ogóle też jest śmieszna akcja, bo tu była kiedyś Biedronka, a teraz widzę, że jakiś tam bus stoi pod wiatą w ogóle zaparkowany, w środku jakieś kwiotki, jakieś tam biuro sobie ktoś mini zrobił z tej Biedronki. I na przykład mnie to ciekawi, taka historia tego, nie? Była sobie Biedronka, nagle ją zlikwidowali. Pytanie, czy zbankrutowała, czy o co chodzi? Zakładam, że pewnie tak, albo jakichś tam wymogów nie spełniła, czy czegokolwiek i ją zamknęli. No ale to biuro na przykład, które tam teraz ktoś sobie prowadzi, to czy to jest na przykład jakiś były właściciel Biedry, czy ktoś to wynajął? Czy tam w dalszej części tego sklepu jest jakiś magazyn? O co chodzi? Ciekawe. O kur... Człowiek chciał se umyć moto, a tutaj <laughs> ludzi? Ja pierdykam. No to nie, no proszę pana. Tak to się bawić nie będziemy. Zawracamy do chałupy.